Siema.
Siema, tutaj Olek i Błażej,
Co jest? Gówno mam na ławce.
zwani jako Kapero, i dzisiaj robimy opening kart piłkarskich.
Kart piłkarskich.
Wiem, że to może dziwnie wyglądać, że je mieliśmy w siatce z Biedronki, ale laptopa też tak.
Odsunę. I nieśliśmy laptopa w siatce z Biedronki, więc...
Tak, żeby nikt nie widział, że go niesiemy, więc...
Chwila, bo to są jakieś ustawienia tej kamerki rozwalone. O.
Dobra, widzowie, otwieramy już pierwszą pakę. Ale jak Bober skończy.
720p.
Wow. Bo jedna się otworzyła.
Ty gadasz.
Sama, no. Ale nie wysypały się karty.
Trudno. O, co jest? Ej. Chwila, konfiguruj wideo.
Bastu, bastu. O, takie Match Attax.
Czekaj, czekaj. Co? Automatyczne nasycenie. Co robi? Się odwala. Kontrast. Rozwalam. Nie, to te... <laughs> Ja.
Ale my jesteśmy dziwni.
Domyślni. O! O wiele lepiej.
To idzie.
Naświetlenie? Weź to R.
Dobra, zrób już. Dobra, niech już tak będzie.
Dobra. Ej, i tak jest lepiej niż wcześniej.
No, dobra, widzowie.
Co tu się...
<laughs> Widzowie!
What the... Bober, co ty odpierdzielasz?
I Bober.
Czekaj chwilę. Bo mi się kamerka rozwaliła.
A najlepsze, widzowie, zostawimy na koniec. Dzisiaj otwieraliśmy jedną pakę bez was i trafiliśmy kartę, które są tylko dwie na świecie.
Kurna.
Dwie na świecie.
Wow.
Dobra, otwieramy pierwszą pakę. Oczywiście limitowane stawimy na koniec.
Ja też chcę. Jedną. Przecież to twoje karty. Dobra. To otwiera pierwszy.
No, to ja moje. Sobie. Dobra, leci. ASMR.
Musisz tak do mikrofonu robić, to tak, tak.
Czek. Dobra, ASMR zrobione. Można otwierać. Uwaga.
Dobra.
Chelsea, wy pierwsi zobaczycie, kto to jest.
Oj, przez przypadek.
O kurde. Cole Palmer Hero Hat-trick.
O.
Matko jedyna, nie rzucaj tą paczką. Dobra, dobrze się zaczyna. Kolejna. Real Sociedad. Wy zobaczycie pierwsi. O kurde, Luka Sucic wins Euro. Jeszcze raz sobie tak blisko zobaczcie. Dobra. Lecimy dalej. Real Betis. Johnny Cardoso. O, tam ochroniarz jakiś idzie. Dobra. Feyenoord. Mitchell.
Kurna.
Jennar. Dobra. United, wy pierwsi zobaczycie. O kurde, Growth Connection, Alejandro Garnacho.
Snapdragon. Alejandro Garnacho.
222 na świecie ich jest. Juve. Bramkarka Pauline Perat-Magin. Bolonia. Proszę.
Stary, to nam wieki zajmie.
Vincenzo Italiano. FC Barcelona. Alexia Putellas. Man City. Miasto chłopów.
I baba.
Ale jednak baba. <laughs> Paris Saint-Germain. Marc Asensio. AC Milan. Emerson Royal. Battle Royale w Fortnite. Kerem Aktürkoğlu. I to wszystko w tej paczce. Teraz niech Bober otworzy.
Dobra, witam. Dzisiaj teraz ja. Kurna.
Będziemy odkładać wszystkie tu na bok.
Teraz ja robię ASMR.
Kurde, ja mam...
Dobra, jeszcze jeden rzut na szczęście.
No weź. Zaraz karty zniszczysz. Ja nie chcę mieć zniszczonych kart.
Moje karty. Otwieramy.
Ty to zrzuciłeś, na tym usiadłeś.
Nie.
Dobra.
Kurna, złą stronę.
Dajcie nam znać najważniejsze dla nas pytania. Czyli Barca czy w komentarzach.
O!
Napiszcie w komentarzach. Barca czy Real i Arka Gdynia czy Motor? Lublin.
Widzowie. Man City.
Wow, miasto chłopów.
Rodri.
Rodrigo!
Dobra.
Velocity.
Borussia.
Borussia Dortmund. Emre Can.
Szczur 2 do mnie dzwoni.
Błe!
Emre Can! Szczur 2 do mnie dzwoni. Chwila, widzowie.
<laughs> Czekajcie!
Nie, czekaj, nie pauzuj, nie pauzuj.
Czekajcie! Wiem, czekajcie widzowie. Halo!
Halo?
Dobra!
Nie!
Musimy się, Bober, pośpieszyć!
Dobra. Siema.
Widzowie, kiedy indziej chyba nagramy z tego drugą część, bo dzisiaj nie będziemy mieć czasu.
Dobra, szybko, szybko.
No.
FC International Milano. What the fuck? Magicon. Magicon. Defender. Uwaga.
To był Macon, uuu.
Aston Villa. Aston Villa.
Philip Bonnet.
Balo.
Wait a second, I can hear.
Kurna, co ty robisz?
Łe, kurde.
AC Fiorentina. David De Gea.
O, to mocna karta.
David De Gea. Co?
<laughs>
Manchester United.
Dobra, widzowie, bo nie wiadomo, czy dzisiaj zdążymy dokończyć.
Ruben Amorim.
Jutro będzie... A znaczy nie jutro, kiedy przyjedzie do mnie znowu?
Nie wiem.
Środa lub czwartek?
Nie wiem.
A nie. Dawaj w czwartek do mnie przyjedziesz lub w środę.
Nie wiem. Zobaczyć, nigdzie nie będę jechał.
Ale jak nie będziesz jechał.
Albo jak będę mógł. Czy będę w ogóle mógł.
Dobra, zrobimy kiedyś drugą część, ale dzisiaj nie możemy. Dobra.
Dobra. Real Madrid.
Dzisiaj nie możemy wszystkiego.
Real Madrid.
Arda Güler.
Ile ich jest na świecie?
Nie ma tu, tu są różne.
61.
To nie jest 61, że na świecie.
6,5 miliona.
<laughs>
Ale Real to.
Nie niszcz! Tak.
Dobra.
Ale Real to...
Fenerbahce SK.
Liwakowicz! Powtórka.
Co?
No.
Można ją porwać.
Nie.
Tottenham Hotspur. Bardzo. Cristiano Romero.
Romero, well, Christian.
Uwaga. Real Betis.
Co to?
Hector.
Bo Bellerini. Dobra, wszystko szybko. Ja już zacznę otwierać drugą paczkę powoli.
Aston Villa. Aston Villa. Jacob Ramsey. I uwaga, Chelsea FC. Millie Bright. Proszę bardzo.
Baba.
Baba.
Dobra, teraz ja. Alex Witsel. Enzo Maresca. Kasper Schmeichel. Piłka Europe League. Ria Schiller. Marcus Rashford. Christian Barigi. Rizvindi Yilmaz. Crowd Connection Declan Rice. Boller Diao. Calvin Stess. Kings of Europe. I Joao Neves.
Dobra.
Dobra, uwaga, limitowana ASMR. Dobra.
Ej, ale ja też chcę.
No to zrób na ASMR.
Dobra.
Nie takie.
Nie.
Dobra. Ja też chcę otworzyć, teraz ja powinienem otwierać.
Uwaga. Ale mówili, że ja mogę trzy otworzyć. Mówili, że ty chcesz tylko jedną, bo to są moje.
Ja nie mówiłem o tych specjalnych. Dobra, dobra.
Dobra, leci.
Następne ja otwieram.
Leverkusen. Kto to tam jest?
Nie wiem, nie patrz.
Kto to się tam śmieje? A, mama Juli.
Dobra, dobra.
Dobra. Michael Olise. Uuu. Niezła karta, dobra. Limited Edition Domin Solanke. I Victor Boniface. I to był pierwszy box. Daj karty.
Jak daj karty.
No gdzie masz tamte karty?
Jakie karty?
To co były wcześniej?
No odłożyłem.
A, tam, dobra.
Teraz ja chcę. Mucha nam na laptopie siedzi, widzowie.
Kurde, ała. Moja plecy.
Nie lepiej trochę później to zrobić? W sensie następnym razem? Drugą pakę? Zaraz ktoś tu przyjdzie.
Nie wiem.
Szczur 2 zaraz przyjdzie.
Dobra, widzowie, niestety dzisiaj był taki króciutki film, ale następnym razem obiecujemy, że zrobimy dłużej. To byli Kapero Kaperowcy.
Dobra.
Pa! Pa!